No, jak jest chrząszcz, który gra na skrzypcach, to to musi być Szczebrzeszyn. O, tak on wygląda tutaj. Ten chrząszcz. A tu mu płynie rzeka. O, cudownej urody i on sobie tutaj, z jego rzeka, i on se tu brzmi. O, a tu jest, nie widać, bo jest młyn. Dobra, jedziemy do centrum. W centrum jest jeszcze jeden chrząszcz. O, a tu jest jeszcze jedną rzecz tylko sfilmuję. Tu jest mój rowerek. Mój rowerek po wczorajszej jeździe wygląda o tak. Tak, taki jest uciaprany. Bo kolarstwo górskie to jest sport dla twardzieli, a nie dla mięczaków. O! A tu mamy drugiego chrząszcza. O tego mi się właśnie rozchodziło. O, taki zielony. Chrząszczy w tym Szczebrzeszynie normalnie jak czerwonych Żydów. O, a tu jest Rathaus. No i fto jest na pierwszym placu w tej złotej księdze w Rathausie? No jo jest, bo jo sam był, jak 2 lata po tym, jak wynaleziono pług dwuskibowy. O! I wtedy ujek Klaus kupił sie pierwszy na świecie, czyli na Śląsku, telewizor kolorowy Rubin P. P, bo on sie polił. On sie polił, ôd niego sie poliły gardiny, a ôd tych gardin cołko chałupa. Ja. To były czasy. Jo wtedy jeszcze młody był. Dobra, jedziemy dalej.